Macie nowocześniejszą broń i modny design. Jakieś pytania?
A dlaczego pan generał przestał do nas po staropolsku gadać?
Bo mamy nowe czasy. Nowe czasy, nowy język.
To dlaczego pan generał wciąż w starej zbroi?
Ale oczywiście nie możemy wam tego pokazać.
Nie możemy wam tego pokazać, bo wy już nie potraficie tego zobaczyć.
Ich nagość w waszych oczach może być zaledwie analogią tamtej nagości.
Cichym wspomnieniem. Względnie skandalem.
Zgorszeniem. Sensacją.
Do końca spektaklu będziemy grali w tych prześcieradłach.
Nie dałoby się chociaż w luźnych gadkach.
Przyznajemy, że to głupie, ale cóż, mamy XXI wiek.
A dlaczego mielibyśmy się wstydzić?
Ponoć jesteśmy na jego obraz i podobieństwo.
To wszystko prawda, ale widzowie.
Dlaczego oni mieliby się wstydzić?
Przecież też są na obraz Boży i podobieństwo.
Bo to jest katolicki teatr.
Proszę się zrelaksować. Głęboko oddychać. Naraz wdech, 2, 3, 4. Zatrzymujemy powietrze, 5, wydech. Raz, 2, 3, 4, wydech.
Barbie jestem. A pan to pewnie ten słynny Adam.
Słynny?
A to pan nie wie? Najsłynniejszy z ludzi. No, może zaraz.
Z prochu powstałeś, do prochu wracasz, ziemi odjęty, wracasz do ziemi.
I tak kończy się nasza tragikomiczna historia.
Co wydarzyło się naprawdę?
No cóż, pozostawimy to inteligencji widzów.
Sprzeczne komunikaty nie muszą oznaczać, że ktokolwiek kłamie.
Prawda, jak rzekł mędrzec, zwykle leży pośrodku.
I nie porazi ich słońce, ani nie dotknie ich upał.
Oto czynię wszystko nowe. Jam Alfa i Omega, początek i koniec.
Popaść będzie baranek, który siedzi na tronie i każdą łzę z ich oczu otrze Bóg I poprowadzi wszystkich do źródeł życia.
Oto czynię wszystko nowe. Jam Alfa i Omega, początek i koniec.